Halo?
Tak, słucham.
E, Rafał?
Tak?
E, posłuchaj, powiem tobie jedną rzecz.
Aha.
E, daję tobie jeden dzień do jutra, do godziny szesnastej, żebyś skasował wpis pod filmem, że jestem frajerem od W S W.
Ja taki film zrobiłem? Wpis zrobiłem w ogóle? Na, na którym kanale?
A ile ty masz tych kanałów?
Ja mam kanału z dziesięć, panie kochany. Pan się nie orientujesz.
Nie orientuję się, tak?
No, no. Doprecyzuj.
To wiem bardzo dobrze.
No.
Na kanale T V Kononowicz.
Dobra, no.
I jest tam film z nagraniem
Aha.
rozmowy naszej.
Tak.
Jak zostałeś zrobiony w chuja.
Ja zostałem zrobiony przez ciebie?
No chyba nie przez moją babcię.
<laughs> Nie, to chyba jesteś frajerem spod bramki jednak. Dobra, gdzie ten komentarz jest? Powiedz, o co chodzi. Który film? Jaki komentarz? Jak się na... O! Jak się... Z jakiego nika, że tak powiem, napisałeś ten komentarz? Może tak mi się uda znaleźć, no.
Ale ja nie pisałem żadnego komentarza, tylko ty zamieściłeś nagranie z naszej rozmowy, gdzie napisałeś, że coś tam, coś tam frajer od W S W.
No. Aha.
Rozumiesz?
Na kanale T V Kononowicz?
No, nie udawaj głupiego.
Jak... Dobrze, jak ten film jest zatytułowany? To spróbuję go znaleźć, no.
O Boże, człowieku, nagranie, gdzie ja do ciebie dzwonię i tobie wmawiam, że Piotrek pożyczył od mojego ojca słowa.
A, no jasne. No to nie, to nie skasuję tego nagrania, no sorry, wiesz, no.
No,
Jak się żartujesz, to musisz potem ponosić konsekwencje tego, no wiesz, nie. Sorry.
ale ja nie będę ponosił konsekwencji, to ty będziesz.
No, to czekam. No wiesz, dzwonisz, dzwonisz na telefon, gdzie jest napisane, że rozmowy są nagrywane do publikacji, nie?
Okej.
Próbujesz wprowadzać mnie w błąd, ja od razu wiedziałem, że to ściema, nie? Więc sobie nagrałem tą rozmowę, nie? Jak W S W, wiesz, jeszcze gadasz wtedy na filmie, W S W pokasował swoje filmy z kolei. Nie wiem, czy zauważyłeś z kanału, nie?
Jak moje?
Nie, pokasował swoje filmy, bo już ma wezwanie do sądu, wiesz. Także jeżeli też chcesz być wezwany do sądu, to wiesz, to bardzo chętnie się z tobą spotkam, nie? Gadasz coś tam na filmie, gadasz, gadasz coś tam na filmie, wiesz, gadasz coś tam na filmie na mnie, także wiesz, no sorry, nie? Wiesz.
No. No rozumiem, no.
No, także sam rozumiesz.
Rzeczywiście.
No.
Wystraszyłem się naprawdę, no.
Nie, niczym mnie nie wystraszyłeś, mam bekę z takich frajerów spod bramki jak ty, także wiesz, no.
E, ja powiedziałem, ja powiedziałem, że się nie wystraszyłem.
Dobra, pozdrawiam cię serdecznie. Na razie.
Trochę słuchaj, co, co mówię.
Hmm?
A jeżeli ty mnie nazywasz frajerem spod, spod bramki, to
Tak, bo normalny człowiek nie robi czegoś takiego, wiesz? Ma ciekawsze zajęcia w życiu niż podpuszczanie innych ludzi, no.
e, wiesz co, mam ciekawsze zajęcia w życiu, ale ja osobiście teraz nie chciałbym ciebie spotkać.
No. Mhm. Tak. Aha.
Bo wiesz, co będzie.
A ja bym chciał ciebie spotkać, wiesz?
Chciałbyś?
Tak. I czekam na spotkanie z tobą, tak ci powiem. No. To wtedy pogadamy. No, na razie.
No i co, frajerze, wystraszyłeś się?
Nie, nie wystraszyłem się ciebie, frajerze. A nagranie jest dowodem w sądzie. Posłuchaj, chcesz się pośmiechować, to do ciebie zadzwonię, bo mam przecież twój numer tamten, może w niedzielę, może w sobotę będę miał chwilę. A na razie spadaj.
Ale tego, tego numeru już nie ma.
No to, to sorry, to nie pogadamy, bo ja nie mam dla ciebie czasu.